Witam serdecznie. To będzie chyba najkrótszy film apologetyczny, jaki chyba w ogóle nakręcę. A sprawa dotyczy oczywiście zarzucanego przez ateistów paradoksu, czy w niebie będzie wolna wola. Ja z tym argumentem kilka razy już się spotkałem, a dosłownie przed chwilą ten zarzut znowu się pojawia, tak więc uznałem, że argument jest niestety jak najbardziej ważny i wymagający omówienia. Dla ateistów jest to oczywisty paradoks, bo według nich, jeśli w niebie nie ma wolnej woli, to by oznaczało, że brak wolnej woli nie jest żadnym złem i dlaczego Bóg nie odebrał nam jej teraz, gdy jesteśmy na ziemi? Albo inaczej, dlaczego Bóg pozbawiałby właśnie swoich świętych wolnej woli, skoro jest to takie dobre? Natomiast jeśli w niebie jest wolna wola, to według ateistów byłby nieco inny problem, bo to by oznaczało, że w niebie można grzeszyć i tym samym wieczne szczęście w niebie nie byłoby już taką oczywistością, bo okazałoby się, że można zostać potępionym również będąc w niebie. A co więcej, to również zaprzeczałoby to słowom Jezusa Chrystusa z przypowieści o bogaczu i Łazarzu, że nikt nie może dostać się z piekła do nieba, ani też odwrotnie. Więc nasuwa się pytanie, jak więc poradzić sobie z tym rzekomym paradoksem? Otóż na szczęście rozwiązanie tego problemu jest możliwe i co więcej jest bardzo proste. A mianowicie, aby zgrzeszyć, to sama wolna wola wydaje się nie być zupełnie wystarczająca. Otóż musi zaistnieć jeszcze co najmniej jeden warunek, a mianowicie musi być jeszcze chęć i pragnienie zgrzeszenia. Aby to wyjaśnić, posłużę się następującym przykładem, taką analogią. Wyobraźmy sobie coś takiego jak kąpiel w szambie. Jak wiadomo, nie jest to ani grzech, ani nie jest to zakazane przez prawo i każdy, kto ma tylko na to ochotę, może sobie taką przyjemność zaserwować. I tutaj również możemy powiedzieć, że mamy wolną wolę i możemy się wykąpać w takim zbiorniku na odchody. Nikt nam przecież tego nie zabroni. Nikt nas nawet za to nie ukarze. Więc skoro jesteśmy wolni, możemy skorzystać z takiej możliwości, to dlaczego nikt się w tym szambie nie kąpie? Przecież jesteśmy wolni, możemy to zrobić. Tak więc widzimy, że odpowiedź w tym przypadku jest prosta. Nie robimy tego, bo nie chcemy tego robić. Kojarzy nam się to ze straszliwą ohydą i nigdy w życiu z takiego prawa nie chcielibyśmy skorzystać. Tak więc również podobnie może być z grzechem w niebie. Owszem, będziemy mieli wolną wolę, będziemy mogli zgrzeszyć, ale to nie oznacza, że będziemy chcieli to zrobić.
W obecnej naszej ziemskiej rzeczywistości grzech jawi nam się jako coś atrakcyjnego, jako coś, co przyniesie nam korzyść lub przyjemność. Jednakże nie oznacza to, że po tamtej stronie grzech również będzie sprawiał przyjemność i będzie w tym widzieli właśnie jakieś swoje korzyści. Tak więc to wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Grzegorz Żebrowski, Apologetyka Info.